Cześć moje kochane! Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić zabieg miesiąca Royal Lift, który jest połączeniem dwóch skutecznych metod poprawiających kondycję skóry, mianowicie peelingu trójchlorooctowego oraz mezoterapii igłowej. Peeling trójchlorooctowy to doskonały sposób na dogłębne oczyszczenie skóry, pozbycie się zanieczyszczeń i martwych komórek. Jest to niezwykle skuteczny zabieg, który sprawia, że cera staje się bardziej promienna i młodsza. Mezoterapia igłowa natomiast polega na wprowadzeniu specjalistycznych koktajli witaminowych, stymulatorów tkankowych, kwasu hialuronowego czy bursztynowego, toksyny botulinowej czy oligoelementów bezpośrednio w głąb skóry za pomocą igły. Dzięki temu skóra staje się nawilżona, napięta i odżywiona, a zmarszczki oraz przebarwienia zaczynają zanikać. Royal Lift to doskonałe połączenie obu tych zabiegów, które daje efekty, o jakich marzymy. Dzięki niemu skóra staje się wyraźnie odmłodzona, bardziej jędrna i promienna. Zabieg ten sprawdzi się doskonale u osób, które chcą poprawić kondycję swojej skóry i przywrócić jej młody wygląd. Zachęcam wszystkich do skorzystania z zabiegu Royal Lift i przekonania się o jego skuteczności. Pamiętajcie, że piękna skóra to nie tylko kwestia genów, ale również dbałości o nią i odpowiednich zabiegów. Dlatego warto zainwestować w siebie i swoje zdrowie. Jeśli masz jakiekolwiek pytania na temat zabiegu, chętnie odpowiem Ci w wiadomości prywatnej. I podzielcie się proszę swoimi doświadczeniami z innych zabiegów kosmetologii estetycznej w komentarzach pod filmem.